Drugich kubków jak te trzy nie ma ani jednego. Promocja Tetley Trzymasz kubki. Szukaj w promocyjnych opakowaniach herbaty Tetley. Zbierz kolekcję trzech niepowtarzalnych kubków. Edycja limitowana.
Poznaj nowy Ambipur dwa w jednym Fresh, który neutralizuje i odświeża zapachem perfum. Razem z Ambipur Flash skomponuj harmonię zapachów w Twojej łazience.
Kto ma prawo się tu bawić?
Co robicie? Miało was tu nie być. Nie, nie sądzę. Ależ tak było.
Młodsi
Mają rozkaz trzymać się od nas z daleka. Nawet ich nie zauważymy.
czy starsi?
Wszystko powiem.
Z dziećmi, które wychowały się bez rodziców, nie ma żartów. One potrafią walczyć o swoje, nie przebierając w środkach. Dzieciaki do wzięcia. Dziś o siedemnastej pięć w siódemce. Martyna Wojciechowska wyrusza do Etiopii. Tajemniczy Charlie postanowił poddać ją tym razem wyjątkowo ciężkiej próbie.
Już czarno to widzę, żebyśmy tutaj weszli.
Ma nakarmić wygłodniałe hieny. Czy uda jej się zaparzyć aromatyczną kawę?
Ale biednych ludzi nie stać na nic innego. Kurde, oni mają tę broń naładowaną?
Misja Martyna Ekstra. Jutro o dwudziestej trzeciej pięć w siódemce.
Zwiedź świat i zostań sławny dzięki programowi Misja Martyna i producentowi batona Twix.
Obrzęki, bóle oraz ograniczony ruch stawów to objawy artrozy. Artrostop Plus skutecznie im przeciwdziała.
Dzięki Artrostopowi znów czuję się świetnie.
Artrostop Plus. Teraz do stu tabletek krem gratis.
Tysiąc osób dziennie przyjmuje od nas gratulacje, otrzymując ubezpieczony dobry kredyt. Gotówka bez poręczycieli w czterdzieści osiem godzin. Przyjdź do placówki ze znakiem Dobry Kredyt lub telefonicznie umów się na spotkanie. Dobry Kredyt. Po prostu dobry.
Lubisz robić wiele rzeczy naraz. Weź Twixa, to się chrupie, ciągnie i rozpływa w ustach. Jednocześnie. Twix w każdej sytuacji. Niekończące się powroty łupieżu recydywisty? Tym razem to koniec. Garnier Fructis, pierwszy szampon przeciwłupieżowy antyrecydywista z aktywnym koncentratem z owoców. Już po pierwszym użyciu Garnier Fructis bardzo skutecznie przeciwdziała łupieżowi. To działa. Skuteczność, która trwa cztery tygodnie po skończeniu kuracji.
Pożegnaj łupież. Włosy lśnią ze wszystkich sił. Garnier Fructis przeciwłupieżowy. Antyrecydywista.
Garnier.
O, cześć. Nazywam się Wkrętek. Nie zwracaj na mnie uwagi. Jestem zwykłym dermatofitem. No wiesz, tym zarazkiem, co zakaża paznokcie. Pragnę dostać się tutaj i zamieszkać. Nie dopadniesz mnie cążkami ani żadnymi maściami do smarowania. Wkopuję się głęboko w palec pod paznokciem i znajduję sobie kumpli. Czasem nawet rozprzestrzeniam się na pozostałe paznokcie, nie tylko twoje. Czy masz grube, przebarwione lub łuszczące się paznokcie? Być może przyczyną jest zakażenie głęboko pod paznokciem. Porozmawiaj z dermatologiem i dopadnij infekcję tam, gdzie się rozwija.
Przemierzam najdalsze zakątki świata, by znaleźć najwspanialsze przyprawy, przepełnione niespotykanym smakiem i aromatem. To ich intensywność sprawia, że wystarczy szczypta przypraw Kamis, by twoje potrawy nabrały niepowtarzalnego smaku.
Kamis, życie ze smakiem.
Odbiór programu w kolorze zapewnia producent kosmetyków Rimmel.